Znakomita postawa młodego niemieckiego kierowcy,
A widziałeś kiedyś moje zdjęcia, jak ja byłem
No to do domu.
który ma już na koncie jeden punkt
wymalowany?
Kiedy przyjeżdżacie do domu?
za ósme miejsce zdobyte w Grand Prix Stanów Zjednoczonych, no ale wtedy oczywiście
No.
Marian.
Lisiecki, nie odpowiadaj, kurwa.
startował w zespole BMW Sauber, zastępując Roberta Kubicę. A to ujęcia z samochodu Heikki Kovalainena, który będzie tutaj na tych ostatnich trzech okrążeniach starał się odebrać jeden punkt za ósme miejsce Davidowi Coulthardowi.
Nie przyjeżdżają.
Co tu ma?
Nie mówi, że go nie ma.
Alonso przyspieszył, a jednak w pierwszym sektorze bardzo dobry czas.
Norek, weź rękę. Weź rękę.
On
Rekord pierwszego sektora
Ej, co to tabaki?
nie wie kiedy przyjeżdża.
25,8.
Czekaj, co chwilę sobie.
A czemu?
Trochę teraz odpuścił Kimi Raikkonen, ale już tylko dwa okrążenia dzielą Fina od piątego w tym sezonie zwycięstwa.
Weź mi tabaki na ryżu.
A tego twojego kolegę teraz przerobili tutaj zaraz.
Nie ma sensu tutaj już forsować samochodu, przewaga nad Alonso jest w miarę bezpieczna, teraz zmalała do 9,7 sekund, ale w dalszym ciągu Hiszpan jest za daleko.
Ej, cicho być. Ej,
Kogo?
Tymczasem rekord okrążenia znowu Felipe Massa,
A ile on ma lat?
Norek.
1:37.895.
Norek.
Czy ja nie wiem, on tu przyszedł z rozmowy, kurwa, on z Łodzi przyszedł, nie?
No cóż, Sebastiana Vettela może czekać jeszcze
Norek.
Ale on z rozmowy.
niezbyt miła niespodzianka. W samej końcówce wyścigu otrzymał właśnie informację od inżynierów, że przewaga nad
Ale on śpi, bo się
Ej.
Buttonem wynosi aż 20 sekund, w związku z czym Vettel może,
sofa zrobi.
Życy mu zamaluje.
a raczej musi oszczędzać w tej chwili
Czekaj no kurwa.
Ej, Norek!
paliwo. Tak jak pamiętamy, tylko raz był u swoich mechaników, tylko raz tankował w tym wyścigu.
Gdzie jest? Norek!
No i ciekawe, czy ma w baku wystarczającą ilość paliwa, aby przejechać jeszcze te dwa okrążenia.
Ej! Dawaj
Bywały już takie wyścigi w historii, kiedy było już tuż, tuż był na mecie, już witał się z gąską, no i niestety zabrakło w końcówce paliwa.
Jak ta pada się dojdzie, kurwa, to zajebie, kurwa, nie kolej. Ale to czeka akcja, kurwa.
Wielki dramat. Oczywiście nie chcielibyśmy, aby dotknęło to młodego, sympatycznego Sebastiana, którego, przypomnijmy,
A to wstawiła akcję,
Ej!
Dawaj!
gościliśmy w tym roku w Polsce.
Ej! A czemu pijesz albo nie?
W połowie sierpnia brał udział w takiej
Dawaj!
Zapomniałem.